Podleczyć. Dobra, siemaneczko, witam bardzo serdecznie pana. Pan nie żyje. Pan też, pan też, pan też. I robimy wjazd. Uwaga, uwaga, śmigło, śmigło, śmigło. Koniec. Bardzo mi się to podoba. Yy, dobra, ustawiamy nowy cel donate, proszę państwa. Uwaga, uwaga, uwaga. Bo wtedy się traci. No jakie gówno, nie dość, że laguje, to strzela, trafia wszystkim. Co to ma być? No i super, no. Nie no, nie mogę, nie mogę, weź tą grę ode mnie. Easy, jak porobił, na I Q. Nara, gościu. Dobra. Okej, źle nie było, top trzy na zero, nie źle. Tego dostaniesz. Dobra, uwaga widzowie, jest tak zwane namierzanie. Trwa namierzanie. Brak celu. Musimy stąd wyjść, zmienić położenie, widzowie. Trzeba zmienić położenie. Robimy namierzanie znowu. Cel namierzony. Widzieliście to? Prawie go porobiłem. Teraz go trzeba dobić. Namierzanie. Dobra, teraz może nie będę robił namierzania na środku mapy. Uwaga, namierzanie, proszę państwa. Trzeba zeskanować całą mapę dookoła. Ty, to jest dobre.
Toporek. trzydzieści złotych.
Ile?
Masz na skinka albo karnet Panda, bardzo cię lubię.
A dziękuję bardzo, panie Toporku. Nie wydam na głupoty. Dzięki bardzo, Nycika. Pozdro. Mogłeś podać swoje I D z Besa, bo od piętnastu złotych donate dodaję do znajomych na tym koncie. Na koncie Mała Panda, a na głównym koncie dodaję top donatora dnia. No dobra, już namierzania nie zrobię, bo się widzowie gra zepsuła. Trzecie miejsce. Jakoś leci. Co sądzisz o Fortnite'cie? Yy, wiesz co, pograłem sobie, o kurde, no nie zdążyłem nawet gadżetu kliknąć. Pograłem sobie trochę. Yy, fajny, fajny ten Fortnite. Fajnie jest pograć sobie znowu w Fortnite'a, tak jak wyglądał kiedyś. Mi się podoba. Sobie gram tam czasami wieczorami. Więc spoko. Imo mega, mega fajnie, że ten, że tego, że powrócili do, do tam piątego sezonu z tą mapą, czy do którego, do piątego chyba. Fajnie, fajnie, mi się podoba. Jeszcze jedna gierka i mamy wbite, moi drodzy, osiem koła pucharków. Nice. Stworzysz nowy kod. Yy, stary, ale to jest ostatnia gierka. To jest raczej ostatnia gierka, chyba że jakiś donate jeszcze będzie, który przedłuży live'a, bo po tej gierce mamy osiem tysięcy pucharków, robimy losowanie na myszkę, no i już skończymy live'a, no bo nam zostało trochę ponad dziesięć minut. Ale mówiłem ci, potrzebuję twojego I D, żeby cię dodać do znajomych.
Bo dodaję do znajomych top donatora dnia na moje główne konto. Na tym koncie cię mam znajomych, ale na głównym koncie cię nie mam. A top donatora dnia właśnie dodaję. dziewięć fragów, widzowie, osiem koła. Patrzcie, odblokowujemy nową postać, moi drodzy. Nowa postać wlatuje na konto. Cyk, dziewięćset dwadzieścia kredytów. Bonnie odblokowana. Nowa postać na tym koncie. I mamy, moi drodzy, resztę albo na Hanka, albo na Stu, więc wybieramy Stu, wybierz. Już mamy od razu siedemset siedemdziesiąt sześć do niego, więc spoko. A co zbieram?
Stopień Teus znak towarowy. pięćdziesiąt złotych. Siemanko, jak ci mija weekend? Szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Dobrze mi Teus mija weekend, bardzo dobrze mi mija weekend. Dzięki bardzo za donajcika, stary, pozdro. Nie jest jakoś specjalnie...
Stopień Teus znak towarowy. pięćdziesiąt złotych. A proszę bardzo, zamiast grać to oglądam gierki zawsze jak grasz ze znajomymi uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem P.
Dzięki bardzo za donajcika, stary, kolejnego, pozdro dla ciebie. Nam tutaj mocno przedłuża stream, jak byku, dziękuję.
Stopień Teus znak towarowy. sto złotych. Krótki ten live buźka bez wyrazu.
Teus, czy ty się dobrze czujesz? Nie wiem, jakieś leki może ci dać na gorączkę czy coś?
O P R O G sto dwadzieścia trzy.
No ta gra może!
dwadzieścia pięć złotych.
Może!
Zagrasz kod to X E C dwa L H L J.
Nie, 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 dajcie mi linę. Dajcie mi linę. Dzięki bardzo, Oprog. Zagram oczywiście z tą giereczkę i jesteś aktualnie też top donator dnia. Top donator dodaję do znajomych na moim głównym koncie.
Stopień Teus znak towarowy. sto złotych. Dobra menda no dobra uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem.
Ty jesteś yy, Teus tym? Jakimś, nie wiem, bratem bliźniakiem Versace, czy o co chodzi?
Stopień Teus znak towarowy.
dwieście?
dwieście złotych.
Jezu.
pięćset na live ładnie wygląda zawsze, a punkciki zawsze zbierać lubię szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Nie. Nie, nie, nie. Więc na live wygląda ładnie. No i przy tym zostajmy, panie Teusie. Ale ty wiesz, że ten punkt już miałeś w momencie, jak ty tu miałeś pięćdziesiąt złotych? Bo patrz, ty jesteś top donator, a druga osoba za tobą wysłała jeden siedemdziesiąt. Nie musiałeś ją przebijać o prawie pięćset złotych. Starczyło, żebyś wysłał dwa złote i byś miał punkta. Chyba żeby cię ktoś wyprzedził. Jezu, nie. Ile ja mam na liczniku? trzy pięć. Łojojo. Bo na tym to dodaję od piętnastu złotych donata. Uwaga! Trzeba jakiś, widzowie, trik wymyśleć. Czary mary, hokus pokus, story.
Je obrus. Kurde, bardzo rzadki, tylko słabe zaklęcie musiałem rzucić. Zobacz.
Stopień Teus znak towarowy. sto czterdzieści złotych. Teraz już jestem w top dziesięć?
Może. Może jesteś w top dziesięć, panie Teus. No jesteś nawet i dziewiąty. Jesteś nawet i dziewiąty, więc cię zaraz wpiszemy w opis live'a. Będziesz na zacnym dziewiątym miejscu. <laughs> Nie no, <laughs> weźcie. Co to ma być? No, luźnego live'a se odpalam, chcę se pograć z widzami, chłop mi przedłuża cztery godziny live'a. Przynajmniej wydaje mi się...
Stopień Teus znak towarowy. dwieście złotych. Dobra, w końcu jakiś dłuższy live, to mi się podoba, szeroko uśmiechnięta twarz o roześmianych oczach.
Nie, on jeszcze emotki do tego dodaje, nie? To jest jak ktoś ci napisze jakąś wiadomość i da uśmiechniętą buźkę na koniec. Teus, czy ty jesteś normalny? Czy ty w ogóle zdroworozsądkowo myślisz? Czy ty zdajesz sobie sprawę, że w tym momencie skazujesz biednego dziewiętnastolatka na siedzenie przed komputerem ponad cztery godziny, prawie pięć, nie no ponad pięć godzin, bo ten live już trwa czterdzieści osiem minut, więc skazujesz mnie w tym momencie na pięć godzin siedzenia przed ekranem. Czy to jest według ciebie zdrowe? To jest według ciebie zdrowe, panie Teusie? No nie!
Stopień Teus znak towarowy. pięćdziesiąt złotych. Dobra, kantor na aplikacji mi nie działa, ostatnie pięć dych z polskiego konta X.
No, dobra, dobrze, że z zagranicznego nie możesz w takim razie. Dzięki Teus za kolejne pięćdziesiąt ziko, pozdro. Nie wiem, kim ty jesteś, co ty robisz w życiu, ale dziękuję bardzo za dziewięćset złotych praktycznie. O, Patryk! Nie, dobra, jakieś... Patryk, nie inspiruj się Teusem. Proszę, zostaw tutaj... Ty tak rób u Damianka, nie? Do domu zrobię obiad, jest siedemnasta.
Stopień Teus znak towarowy. pięćdziesiąt złotych. Kamil dwadzieścia jeden lat pracuje w Holandii, także dlatego tyle nie mniej, idę na drinka, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem.
To Teus jest starszy, widzowie, od Versace.
Stopień Teus znak towarowy. pięćdziesiąt złotych. Operator na produkcji, więc są w miarę okej pieniądze, masz tu na soczek, też się napij, uśmiechnięta twarz z otwartymi ustami oblana zimnym potem.
Nie w czasie pracy, panie Teus, nie w czasie pracy, ale dziękuję bardzo, Nojcika. Dobra, wygrałem, wygrałem, wygrałem. Dziękuję bardzo, Nojcika. No to fajnie, fajnie, cieszę się bardzo. Fajnie, stary, że dobrą kaskę sobie trzepiesz w Holandii. Bardzo fajnie.